A podobno jest gdzieś ulica, lecz jak do niej dojść? Którędy? Ulica zdradzonego dzieciństwa, ulica Wielkiej Kolendy. Na ulicy tej taki znajomy z kurzu, z węgla, nie w rajskim ogrodzie, stoi dom, jak inne domy. Dom, w którym żeś się urodził. Ten sam stróż stoi przed bramą, przed bramą ten sam kamień. Pyta stróż, gdzieś pan był tyle lat? Wędrowałem przez głupi świat. Więc prędko wbiegasz po schodach, wchodzisz, matka wciąż taka młoda, przy niej ojciec z czarnymi wąsami i dziadkowie. Wszyscy ci sami. I brat, co miał okarynę. Potem umarł na szkarlatynę. Właśnie ojciec kiwa na matkę, że już wzeszła gwiazdka na niebie, że czas się dzielić opłatkiem, więc wszyscy podchodzą do siebie i serca drżą uroczyście jak na drzewach, przy liściach. Liście? Jest cicho, choinka płonie, w górze cherubin fruwa, na oknach pelargonie blask świeczek złotem zasnuwa. A z kąta, z ust brata płynie melodia na okarynie. Lulajże Jezuniu, moja perełko,